Czym się różni polityk od damy? Jak dama mówi nie, to znaczy może. Jak dama mówi może, to znaczy tak. Jak dama mówi tak, to już nie jest damą. A polityk jak mówi tak, to znaczy może. Jak mówi może, to znaczy nie. A jak mówi nie, to już nie jest politykiem. Późnym wieczorem w Warszawie bandyta w czarnej masce wyskakuje na chodnik przed dobrze ubranego mężczyznę i przykłada mu broń między żebra.
Dawaj swoje pieniądze.
Napadnięty odpowiada oburzony.
Nie możesz tego zrobić. Jestem posłem.
W takim razie oddawaj mi moje pieniądze.
Wykoleił się pociąg wiozący polskich posłów. Na miejsce pędzą ekipy ratownicze, karetki i śmigłowce. Gdy przybyli, okazało się, że nie ma żadnych ciał. Szef ratowników pyta okolicznych mieszkańców.
Gdzie się podzieli wszyscy z tego pociągu?
Pochowalim.
Wszyscy zginęli, co do jednego.
No niektórzy mówili, że jeszcze żyją, ale kto by tam, panie, politykom wierzył?
Breżniew przyjeżdża do Polski w gości do Gierka. Jadąc limuzyną Wisłostradą, Breżniew pyta Gierka.
Tą trasę ile budowaliście?
Osiem lat.
U nas byśmy to wybudowali przez cztery lata.
Jadąc dalej trasą łazienkowską, Breżniew znowu pyta.
A to ile budowaliście?
Gierek lekko wkurzony naciąga swoją odpowiedź i rzecze.
Dwa lata.
E, u nas byśmy to pobudowali przez rok.
Przejeżdżając obok Pałacu Kultury, Breżniew pyta znowu.
A to ile budowaliście?
Gierek wkurzony niemiłosiernie wygląda przez okno auta i pyta.
Co budowaliśmy?
No ten dom.
Odpowiada Breżniew, pokazując na Pałac Kultury. A Gierek mu na to.
Kurde, jak tu wczoraj przejeżdżałem, to go jeszcze nie było.
Żeby zwiększyć frekwencję na sali podczas obrad Sejmu, zaczęto na korytarz wypuszczać tygrysy. Jednak po pewnym czasie zdarzył się śmiertelny wypadek i tygrysy usunięto. Tygrys robi wyrzuty drugiemu tygrysowi.
Na co ci była ta sprzątaczka? Ja tydzień temu zjadłem czterech posłów i do tej pory tego nikt nie zauważył.
Zasady walki politycznej. Pierwsza. Jeśli warto o coś walczyć, to tym bardziej warto walczyć nieuczciwie. Druga. Nie kłam, nie oszukuj, nie kradnij. Bez potrzeby. Trzecia. Szczera odpowiedź może ci przysporzyć tylko problemów. Czwarta. Fakty, aczkolwiek interesujące, są bez znaczenia. Piąta. Prawda jest zmienna. Szósta. Obietnica nie jest gwarancją.